Hej, w dzisiejszym filmiku chciałam pokazać, jak się cudownie hakowało w Cyberpunku na wersji 1.63. Tutaj mamy rozbój w toku. To jest w tym miejscu na mapie. Tu jesteśmy w Watson Northside. I teraz jestem już na tym etapie gry, że mam 17 poziom, 29 poziom reputacji. Tak wyglądają rozlokowane punkty inteligencji, naruszenie protokołu, hakowanie bojowe. Już jest tutaj więcej niż w ostatnim filmiku, gdzie pokazałam cyberpsychozę, demony wojny. I już przydzielam punkty do opanowania, ale jeszcze nie rozlokowałam tych perków. Ale już nam wystarczy to, co jest, żeby móc bardzo fajnie załatwić grupę przeciwników. I jeszcze jak wyglądają moje wszczepy. Nadal jestem na Stephensonie Tech MK2, ale mam już ujawnianie interfejsów, przegrzanie, atak wirusowy, którym właśnie się posłużymy, no i zwarcie. I teraz mam bardzo rzadkie, ponieważ mogę już wytwarzać dzięki tutaj, to jest tu. Cyfrowe wszechświaty odblokowuje schematy do wytwarzania bardzo rzadkich haków. Także dzięki temu, a jeszcze potrzebuję trochę, żeby móc wytwarzać legendarne. Ale na tym etapie już nam wystarczy. I najważniejsze jest, żebyśmy nie zostali dostrzeżeni, bo w momencie, w którym jesteśmy niewidoczni, zadajemy większe obrażenia. Rozbój w toku. Muszę kogoś tu dostrzec. O, tam jest, tam jest. Nie może mnie zobaczyć. No, muszę się jednak wychylić teraz. Oczywiście zaczynamy od naruszenia protokołu. 1C55BD. O, to będzie fajne. 1C55BD BD 55. Świetnie, lodołamacz i zbiorowe odsłonięcie. Już ich osłabiliśmy, ale się chowamy w razie co. Teraz oczywiście ujawnienie interfejsów.
I teraz puścimy im atak wirusowy. I to będzie piękne. Atak wirusowy i chowamy się. I oni się będą zarażać jeden od drugiego. Im bardziej się miotają, tym lepiej to działa.
うち で子供が待 ってんだから。
Nie zdążą mnie namierzyć. Nie zdążą. Wszyscy. Wszyscy, wszyscy padli na jednym ataku wirusowym. Nie było ich dużo, ale to jest piękne i to jest możliwe tylko na 1.6.3. Także warto cofnąć sobie wersję na komputerze i do Phantom Liberty przejść cały Cyberpunk właśnie na wersji 1.6.3, a potem już oczywiście, żeby włączyć DLC, no to musimy uaktualnić wersję. Ale całą grę tak przejść to jest miodzio. Także w tym miejscu się żegnamy. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmiku. Znowu pokażę coś ciekawego, także jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie. I do zobaczenia następnym razem. Na razie, pa!